A jaki wy macie problem z rozmawianiem przez telefon albo przez kamerkę? Bo trochę nie rozumiem tego. Ostatnio nagrałem filmik o mojej sytuacji z aplikacji randkowej i większość komentarzy właśnie była taka: o ja nienawidzę rozmawiać na kamerce. No i w ogóle ostatnio dla młodzieży na- najgorszą rzeczą na świecie jest rozmawianie przez telefon. Ej, nienawidzę rozmawiać przez telefon, a pracuję w call center. Albo pracuję na recepcji, ale nienawidzę rozmawiać przez telefon. Karolina Poturaj, dziękuję za kawkę. Ja tego nie kumam, bo gadanie z ludźmi to to jest skills. To się nazywa miękka umiejętność. Tego da się nauczyć. To się opłaca wyćwiczyć, bo na tym opiera się życie. Chcąc, nie chcąc. Będziemy mieli do czynienia z innymi ludźmi przez jeszcze parę lat przynajmniej. No i też nie trafia do mnie argument, że ej, jestem introwertykiem, mam prawo nie lubić rozmawiać. Nee, wygodna wymówka. To jest tak, jakbym mówił, ej, ja nie potrafię po angielsku, bo jestem introwertykiem. No i? No i że jak się uczę w sali z innymi ludźmi, no to tam są inni ludzie i ja nie mogę. Właściwie wszystko można sobie wytłumaczyć introwertyzmem, nie? Więc podsumowując, jestem zdania, że jak czegoś nie umiesz, no to się naucz. A jak się nie możesz nauczyć, to znajdź sposób.